Siemaneczko, z tej strony DESLOD i właśnie ruszył nowy sezon Fortnite. A wam jak on się podoba? A w dzisiejszym materiale opowiem wam o wszystkich sekretach łuku, jak je stworzyć, gdzie je znaleźć, no i oczywiście jak ich używać. Więc jeżeli jesteś nową osobą, zostaw subskrypcję z dzwonkiem, abyś nie ominął żadnego filmu. A dla osób, które już mnie stale oglądają, pamiętajcie o kliknięciu łapki w górę, która bardzo pomaga mi w zasięgach. Prowizoryczny łuk to nowość, która weszła wraz z sezonem szóstym do Fortnite. A wraz z nią pojawiła się opcja craftingu, czyli możliwość ulepszania naszych przedmiotów lub tworzenia całkowicie nowych. Prowizoryczny łuk ma dwie drogi rozwoju: łuk mechaniczny lub pierwotny łuk. Różnią się one siłą ataku oraz materiałami, które potrzebne są do ich stworzenia. Jeden z nich potrzebuje czterech części mechanicznych, a drugi czterech kości. A więc, który wybrać tak, aby zbudować dobry łuk? Po tym materiale będziecie totalnymi koksami w wiedzy o łuku. A więc zacznijmy od łuku pierwotnego. Aby go stworzyć, potrzebujemy prowizoryczny łuk oraz cztery kości. Jest to broń dalekiego zasięgu, którą nie przebijemy się do wrogiego boksa, ponieważ zadaje tylko czterdzieści pięć damage'a ścianie. Niezależnie od odległości zadaje ona sześćdziesiąt pięć punktów obrażeń innym elementom. Można by rzec, że jest to taka nasza obecnie snajperka. Pierwotny łuk to dopiero początek, ponieważ jego będziemy mogli ulepszyć na epicki łuk o specjalnych właściwościach. Pierwsza opcja to pierwotny łuk płomienisty, którego stworzymy za pomocą połączenia naszego łuku oraz świetlików, albo jeżeli nie ma świetlików, to możemy go połączyć z karnistrem. Wyjdzie nam ten sam efekt, pozwala nam to stworzyć łuk, który strzela strzałami ognia. Druga opcja to pierwotny łuk śmierdzący. Aby go stworzyć, potrzebne nam będą trzy śmierdzi ryby. Są to nowe ryby, które weszły wraz z tym sezonem. Jeżeli ich nie mamy, możemy zamiast nich użyć śmierdzących gruczołów, które wypadają po zabiciu żaby. Moim zdaniem dużo łatwiej będzie nam znaleźć śmierdzący gruczoł, który wypada po zabiciu każdej żaby, a potrzebujemy tylko jednej sztuki. Nie wymaga też od nas to wędki oraz szukania specjalnej ryby. Myślę, że to szybsza wersja, a wy co o tym myślicie? Pierwotny łuk śmierdzący pozwala nam wystrzelić strzałę, która jest przepełniona gazem, przypominającym trochę granat z dawnych sezonów. Jest to bardzo dobry łuk, jeżeli chcemy kogoś wygonić z zamkniętej przestrzeni. No wiecie, wygonić go z nory. Śmierdzi łuk niszczycielem ścian się nie stanie. Zadają tylko czterdzieści siedem obrażeń ścianie, więc na pewno nie wbijemy do czyjegoś boksa. Ale tak jak w przypadku poprzedniego łuku, bije z daleka, utrzymując tą samą siłę rażenia. A więc zobaczmy, jak poradzi sobie z przeciwnikiem. Aby przetestować wszystkie łuki, potrzebowałem trochę pomocy. Pomogli mi Esio, Sławny oraz Sami, Link do jej kanału znajdziecie w opisie. Pamiętajcie, że również możecie wspierać kodem SOMIRAN w sklepie Fortnite. To bardzo pomaga. A więc strzał w głowę powoduje sto trzydzieści sześć obrażeń oraz zadaje dodatkowe pięć damage'a od gazu co sekundę. Jeżeli strzelimy w ścianę, to osoba stojąca blisko ściany dostanie oczywiście obrażenie od gazu. Pierwotny łuk, ten niebieski, miał dwie opcje: śmierdzi łuk i ten drugi. No i właśnie teraz zajmiemy się tym drugim. A teraz czas na pierwotny łuk płomienisty, czyli strzały pełne ognia. Tak przynajmniej sobie je wyobrażam. Aby je stworzyć, potrzebny nam będzie karnister lub jeden świetlik. Nieważne, której użyjecie, ponieważ ostateczny efekt jest ten sam. Ku mojemu zaskoczeniu płonąca strzała wcale nie zadała za dużo obrażeń ceglanej ścianie. Byłem w szoku, ponieważ myślałem, że ceglana ściana chociażby troszeczkę zostanie uderzona obrażeniami od ognia. Powiem wam szczerze, strzelając płonącą strzałą, nie udało mi się nawet rozpalić ogniska. Mam nadzieję, że Epic nad tym popracuje. A wam nie wydaje się to dziwne, że ognista strzała nie rozpala ogniska? Na szczęście, strzelając w drzewo, cały las zapłonął. Somi byłaby na pewno zachwycona. Strzelając w miejsce łowiska, nie udało mi się jednak uzyskać efektu wyłowienia ryby. Zobaczmy więc, jak ten łuk działa na graczy. Strzał w podłogę nie zadał żadnych obrażeń od ognia. A więc strzeliłem do jednego z moich ochotników, aby sprawdzić, czy po strzale strzałą płonącą zacznie płonąć. I wiecie co? Nie płonął. Sam strzał w głowę zadaje sto trzydzieści sześć obrażeń, ale nie ma dodatkowego efektu, który zadaje obrażenie od ognia. Będąc przy tak gorącym temacie, zapraszam was na mojego nowego Instagrama, gdzie organizuję różnego rodzaju konkursy, a potrzebuję teraz waszego wsparcia, aby dobić tam pierwszy tysiąc followków. A więc wracamy do naszego prowizorycznego łuku, bo miał jeszcze przecież on jedną ścieżkę rozwoju, czyli łuk mechaniczny. Wiem, wiem, sporo tego, ale jako ekspert łukologii wszystko wam wyjaśnię. Jak widzicie, tutaj mamy inną ścieżkę rozwoju. Łuk mechaniczny pozwala nam zdobyć dwa zupełnie inne łuki, tak samo epickie, z dodatkowymi możliwościami. Tym razem łuk mechaniczny przemienia się w mechaniczny łuk wybuchowy albo mechaniczny łuk elektryczny. Zdradzę wam, że łuk wybuchowy to mój ulubiony. Łuk mechaniczny jest o wiele silniejszy niż ten łuk budowany z kości, ale nadal zbyt słaby, aby przebić się przez ścianę wroga. Tak samo jak w przypadku kościanego, niezależnie od odległości od obiektu, mamy ten sam damage. Ale jeżeli porównamy oba uderzenia, to ten łuk zadaje o dwadzieścia H P więcej, czyli osiemdziesiąt pięć. Taka różnica może mieć wpływ na wynik walki. To właśnie z tego łuku możemy zrobić łuk wybuchowy. Do stworzenia łuku wybuchowego potrzebujemy sześć granatów. Aby aktywować strzałę, musi być ona naciągnięta do końca, inaczej nic nie wybuchnie, a wystrzelicie tylko zwykłą strzałą. Ten łuk różni się od pozostałych. Oprócz podstawowego uderzenia wypuszcza on trzy jeszcze małe granaty.
Podstawowy strzał zadaje aż osiemdziesiąt dziewięć obrażeń, a każdy z trzech upadających pocisków aż po dwadzieścia. Pociski te nie przyczepiają się do żadnej z powierzchni, lecz wybuchają w niedalekiej odległości od samego uderzenia strzały. Wszystko co dobre ma swoje wady. Niestety na ręce nie ma granatów, a więc nie da się tego łuku wykrawcić na turniejach lub arence. Ale jest mała taka ciekawostka. Możecie wydropić ten łuk ze skrzynki, co sprawi, że lepiej go nie wyrzucajcie, bo to jest naprawdę mega O P broń. Pokażę wam to na przykładzie mojego asystenta Esia, który postanowił sprawdzić na własnej skórze, jak mocny jest ten łuk. Założyłem się z nim o sto dolcy, że nie przeżyje tego strzału i to było najłatwiejsze sto dolcy zgarnięte w mojej karierze. Strzał w głowę zadaje sto siedemdziesiąt osiem obrażeń plus sześćdziesiąt z trzech granatów, co totalnie rozwala system. Niestety w walce ze ścianami totalnie pociski się odbijają, musielibyśmy strzelać pod samą ścianę, że można ją było lekko uszkodzić, więc myślę, że na to nie ma co marnować czasu. Tym razem na przykładzie Somi, bo Esio już wrócił do lobby, możemy strzelić za to w inne elementy, co sprawi, że granaty rozłożą się po części terenu i uderzą innych przeciwników. Dobra, koniec tej dobrej zabawy tym łukiem wybuchowym. Teraz czas na mechaniczny łuk elektryczny. Mechaniczny łuk elektryczny możemy stworzyć za pomocą dwóch impulsów. I tutaj tak samo informacja dla wszystkich. Niestety na ręce nie będziecie mieli możliwości skrawcenia tego przedmiotu, bo póki co nie ma impulsów. Ale może ten łuk wypaść wam ze skrzynki, dlatego też go nie wyrzucajcie, bo jest to niesamowita rotacja, która pozwoli wam wybić się wraz z teammate'ami z boksa lub też wyrzucić kogoś do strefy, a nawet jeżeli dobrze pójdzie, to normalnie skasować gościa dobrym strzałem. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Łuk elektryczny ma kilka zastosowań. Możemy nim podróżować, ale możemy też wykorzystać go do tego, aby strzelić przeciwnika, a jeżeli chybimy, to być może wyrzucimy go chociaż do strefy. W razie czego łuk nie zadaje obrażeń przeciwnikowi oraz nie jest w stanie wyrzucić osoby z zamkniętego boksa. Gdyby jednak udało wam się trafić przeciwnika w głowę, to zadaje ten łuk aż sto siedemdziesiąt osiem obrażeń oraz chwilkę później wyrzuca przeciwnika daleko w strefę. Testowałem, czy jest też możliwość wyrzucenia kogoś z samochodu, ale niestety się nie udało. Gdybyśmy jednak zostali zamknięci w boksie z naszym przeciwnikiem, albo chcieli uciekać wraz z naszym teammate'em, to łuk ten pozwoli nam wybić się z boksa. Podsumowując, najmocniejszym z łuków jest łuk wybuchowy. To on robi najwięcej zamieszania oraz ma bardzo silny damage. Na drugim miejscu jest łuk śmierdzący, który zadaje obrażenia poprzez gaz. Na trzecim miejscu dałbym tutaj impulsowy łuk, który pozwala nam troszeczkę jeszcze rotować i ma mocny damage. Czwarte miejscu łuk ognisty, który obecnie niestety nie zadaje damage'u od ognia. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Słuchajcie, widzimy się jutro na customikach i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!